Panie prezesie, co w dniu dzisiejszym tutaj na kortach w Lubawce się odbywa?
No, bardzo, bardzo piękny turniej. Otwieramy sezon w tym roku turniejem o Puchar Dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury.
To nie jest jedyny turniej, który organizujecie w ciągu roku.
Nie, nie, nie. W, w, naszej, w naszym kalendarzu są trzy turnieje główne, którymi po prostu, na które zapraszamy tenisistów praktycznie z całego województwa dolnośląskiego. To jest właśnie Puchar Dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Drugi turniej to jest o Puchar Burmistrza Miasta Lubawka, który odbywa się zawsze w dniu Święta Lubawki. No i trzeci turniej nasz, tutaj taki flagowy, można powiedzieć. Yy, upamiętniamy tutaj pamięć naszego byłego prezesa, pana Stanisława Wałędzisa, a ten turniej zawsze odbywa się we wrześniu.
Powiedzmy o dzisiejszym turnieju. Kto z kim gra, ilu zawodników?
No bardzo się cieszę, że dopisali tenisiści. Mamy jedenaście par, trzy pary z Czech, mamy pary z Kamiennej Góry, mamy pary z Wałbrzycha, Atrif, yy, Towarzystwo Tenisowe. No nie, niestety nie dojechali nam tenisiści z Kowar, na których bardzo liczyłem, no ale no jakoś, jakoś musimy sobie poradzić. Oczywiście nasi tenisiści z, z Lubawskiego Towarzystwa Tenisowego uzupełnili nam po prostu, można powiedzieć, tutaj te grupy, bo gramy w dwóch grupach, w jednej grupie mamy sześć drużyn, w drugiej mamy pięć, no i walczymy.
Bardzo mile tutaj widzę, czują się dobrze Czesi.
Tak, tak, bo w ubiegłym roku reaktywowaliśmy y, taki turniej, który właśnie pan Stanisław Wałędzis z, z tenisistami z Zaclerza y, tutaj uruchomili. To jest Grand Prix Lubawka Zaclerz. I w ubiegłym roku mieliśmy pierwszą edycję, no wygrała Lubawka, muszę się pochwalić. No i w tym roku zaczynamy, zaczynamy, mamy zaplanowane dwa turnieje w Lubawce i dwa turnieje w Zaclerzu.
Powiedzmy o inwestycjach. Musicie coś poprawić, dokupić.
No cały czas, cały czas tu pracujemy. Muszę podziękować panu dyrektorowi, ponieważ wspomógł nas tutaj, jeżeli chodzi właśnie o tegoroczne prace na kortach. Będziemy montować słupy dodatkowe na środku kortów oraz taką siatkę, która odgradza korty, żeby po prostu grając na dwóch kortach piłki czasami wpadają w ważnych momentach, no żeby nie było kłopotu, to właśnie sobie to, właśnie sobie to zamontujemy. Oprócz tego kupiliśmy nowy wózek do rysowania linii, No mówię, to dzięki, dzięki panu dyrektorowi. Maty do czyszczenia obuwia, bo wiadomo, mąka się, wynosimy tą mąkę, że tak powiem, z kortów. No mamy naprawdę dużą pomoc, nowe siatki na korty, także bardzo, bardzo dziękuję panu dyrektorowi, że no jednak te korty widzi i no wiadomo, no my dajemy ręce do pracy i staramy się, żeby te korty naprawdę godnie reprezentowały nasze tutaj to miasteczko.
Czy osoby, które teraz będą nas oglądać, chciałyby przyjść pograć, mogą?
Oczywiście, jesteśmy otwarci, tu kontakt z nami jest, wiadomo, nie utrudniamy w żadnym wypadku ludziom, którzy chcą podbijać sobie tutaj na naszych kortach. Yy, powiem, powiem tyle. Wszyscy, którzy tutaj w Lubawce i w okolicy mieszkają i, i poruszają się w towarzystwie, w towarzystwach sportowych, no nas znają, nie ma problemu. I ktoś chce grać, telefon otwieramy, yy, po prostu udostępniamy korty. Yy, z tego, co, z tego, co w, w poprzednich latach praktykowaliśmy, jest normalnie kasa fiskalna, pani yy, księgowa rozlicza, bo wiadomo, jest jakaś tam opłata za, za godzinę. To jest oczywiście tutaj w regulaminie, to nie są wielkie pieniądze, bo yy, porównując duże miasta, to, to praktycznie robimy to społecznie.
Ale przyszły rok to jest dziesiąty turniej i może by kogoś pasowało zaprosić znaną jakąś gwiazdę.
Powiem tak, tak się złożyło, że jestem wybrany na kolejną kadencję prezesem, no i w przyszłym roku mamy dziesięciolecie tej, tej mojej prezesury. A z racji tego, że no od początku, kiedy, kiedy zostałem tutaj wybrany do tego Lubawskiego Towarzystwa, uruchomiliśmy turnieje, więc mówię, ta dziesiątka no w jakiś sposób będzie, musi, będzie musiała być po prostu uhonorowana. No zobaczymy, co, zobaczymy, co się, co się uda. No wiadomo, współpracujemy z Domem Kultury, znaczy z Miejskim Gminnym Ośrodkiem Kultury, być może pan dyrektor nam pomoże, może pani burmistrz, no, no, no nie wiem. Rozmowy na pewno będą trwały.
Dzień dobry. Witam serdecznie w imieniu dyrektora Sławomira Sławińskiego, dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Lubawce, na dziewiątej edycji turnieju tenisa ziemnego w Lubawce. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa i myślę, że rozgrywki będą bardzo, bardzo takie mocne, że będziemy tutaj walczyć o puchary, które stoją tutaj przed nami. Ale pomijając rozgrywki, chciałabym serdecznie przywitać pana Petra Wlasaka, Prezesa Towarzystwa Tenisowego w Zaclerzu. Przepraszam, że podglądam, ale żeby nie popełnić błędu, więc... I oczywiście Sławomira Szlandę, który tutaj też jest prezesem w naszej Lubawce. <clears throat> I nazywa się to Lubawskie Towarzystwo Tenisowe.
Lubawskie Towarzystwo Tenisowe.
Oczywiście, tak. No działają tutaj bardzo prężnie już od bardzo, bardzo wielu lat. Ja też dosyć długo pracuję w kulturze, więc mam ciągły kontakt z, tutaj z Państwem. Myślę, że będzie się to rozwijało dalej, a na temat grup, rozgrywek, w jakiej formie to będzie przeprowadzone, proszę o zabranie głosu pana Sławka, który Państwu przedstawi dokładnie, na czym to polega, kto z kim, jak długo.
Zanim ja powiem yy, konkretnie, co dzisiaj tu będziemy robić, chciałbym pana Petra, żeby wypowiedział się, jak mu się w tej Lubawce gra w tenisa, czy mu się tu podoba w ogóle.
<laughs> Dziękuję bardzo. Tak, tu jest świetny turnaj, bardzo se mi podoba a dziękujemy za pozvanie na tento.
Bardzo jest, bardzo jest nam miło, dziękuję panie Piotrze, dziękuję.
Dziękuję.
Yy, więc tak, przywitam, przywitam już teraz oficjalnie pan, panów tenisistów. Mamy dzisiaj jedenaście par deblowych. Trzy pary przyjechały z Czeskiej Republiki, z, sąsied, z sąsiedniego naszego tutaj Zaclerza. Yy, mamy przedstawicielstwo yy, Towarzystwa Tenisowego z Kamiennej Góry. Mamy przedstawicielstwo dobrze mówię, Atri Wałbrzych. Także mamy no, międzynarodowy, międzynarodowy turniej, no mówię, dziewiąta edycja. Panowie, puchary czekają, grupy wylosowane. Ślepy los to uczynił. Nic na to nie poradzimy. Yy, może na przyszłość yy, będziemy sobie mogli w jakiś inny sposób tutaj się naradzić i, i w, w regulamin ustawić. To był nasz pomysł, proszę zrozumcie. Jest grupa silna, jest grupa bardzo silna, więc myślę, że półfinały, finały pokażą wyniki. Obyśmy nie nabawili się żadnej kontuzji. Życzę dobrego tenisa. Bardzo dziękuję jeszcze raz Miejsko, Miejsko-Gminnemu Ośrodku Kultury. Dziękuję panu prezesowi, że nas zaszczycił z kolegami swoją obecnością. No i co, zapraszam do ostrej gry. Później oczywiście mamy poczęstunek, jakieś jedzonko, bo granie będzie długie. Myślę, że siedemnasta, osiemnasta turniej się skończy najwcześniej. Dziękuję bardzo.